Józek, chodź z nami, idziemy na miasto, nie pójdziemy dzisiaj do szkoły, kupimy fajki i zapalimy. Józek nie pali, więc się boi. Nie bój się, stary, nikt się nie dowie, szkoła się nawet nie pokapuje. Kupi się jakieś tanie wino, potem się na to gumę pożuje. Józek nie poszedł do szkoły, Józek poszedł na wagary. Józek nie poszedł do szkoły, Józek poszedł na wagary.
No to dobra, teraz co nie, no i właśnie tak jak ja to mówiłem w poprzednim odcinku, tak to będzie teraz, co nie, no to dzisiaj ja już wam ten no teraz pokażę, co robią Barbara, Edoune i Sonia w parku po szkole, co nie, no to ja już wam to ten tego teraz to wam pokazuję, co nie, no to tyle w temacie, co nie. No to okej, dobra, co nie, no to koniec ten tego teraz gadania, co nie, a czas wam to pokazać, co nie, no to teraz ten tego koniec teraz gadania, a czas na Pokazywanie, co nie, no to okej, dobra, co nie, no to ten tego teraz koniec gadania, a czas na pokazywanie, co nie, no to okej, dobra, co nie, no to okej, dobra. Co nie, no to okej, dobra, no to dobra, okej, okej.
No to dobra teraz, co nie moje siostrzyczki, no to ja ten tego teraz my jesteśmy ten no teraz w parku, no to fajnie, co nie moje siostry, no to jak czymy ten tego dzisiaj my tam no tam idziemy do tej no tej tego parku, co nie, no to jak to będzie, no to ja ten tego teraz nie wiem, co nie, ale dobra teraz ten tego co nie, no to co ja tam wiem, co nie, ale dobra wszystko na razie teraz dobra, co nie, no to teraz koniec gadania, a idziemy może zobaczyć tam trochę dalej, co jest w tym no tym parku, co nie, no to teraz zobaczmy ten park koło naszej szkoły, albo raczej niedaleko jej, co nie, no to jak to będzie, no to niech tak to teraz będzie, co nie, no to ten tego, no to teraz koniec gadania, a czas na pójście dalej, co nie, no to dobra Sonia i Barbara, idziemy dalej. Co nie, no to okej, dobra, co nie, no to okej, dobra, no to okej, okej.
No to dobra ten tego teraz, co nie, no to jak tam Sonia i Edoune, chodźmy poglądać ten no dalszy park, bo ja w nim dość długo od kilku miesięcy tu nie byłam, no to czas zobaczyć, co tutaj ten tego się dzieje, co nie, no to jak to będzie, no to niech tak to teraz będzie, co nie, no to teraz ten tego, no to koniec teraz gadania, a chodźmy ten tego dzisiaj do tej no tego końca parku, co nie, no to my tam no tam chodźmy do końca parku, co nie, no to tyle w temacie teraz, co nie, no to koniec ten tego teraz gadania, a chodźmy poeksplorować park tej, no ten miejski koło naszej szkoły, co nie, no to chodźmy teraz za Adoną, co nie, Sonia, a teraz ty, Sonia, weź coś też powiedz, co nie, Sonia, ty też coś teraz powiedz, co nie, nie przejmuj mu się gównianymi ocenami ze szkoły, tylko cieszmy się ten tego dzisiaj życiem, co nie, no to okej, dobra, co nie, no to okej, Sonia i Edoune, co nie, moje siostry, no to okej, no to okej. Okej. No, ale fajnie, co nie, moje siostry, co nie, Edoune i Barbara, fajnie mi się ten tego dzisiaj chodzi po szkole, tylko coś będę musiała iść poprawić ten no tom, no jedynkę, co nie, no i właśnie tak to było, co nie, no to jak to będzie, no to niech tak to teraz będzie, co nie, no to teraz koniec teraz gadania, a czas na pójście tam, no tam do tej no dalszej części parku, co nie, no to jak to będzie, no to niech tak to teraz będzie, co nie, no to ten tego, no to wymyślmy teraz coś ciekawego, co nie, no to może w tym no tym parku miejskim może znajdziemy coś ciekawego, co nie, no to jak idziemy my to tamten tego to tam zrobić, czy nie, no mi to powiedzcie, co nie, Edoune i Barbara, co nie, no to jak to będzie, no to niech tak to teraz będzie, co nie, no to cześć, chodźmy dalej poglądać park, co nie, moje siostry Edoune i Barbara, co nie, moje siostry, no to okej, dobra, co nie, no to okej, dobra, co nie, no to okej, no to okej, okej.
No to dobra, teraz, co nie, no to tyle w tym no tym odcinku, co nie, no to papa, cześć, do następnego odcinka, co nie, w następnym zobaczycie dalsze przygody Syren, co one ciekawego robią w parku, co nie, no to teraz ten tego, no to teraz może koniec gadania, a chodźmy teraz ten tego iść tam po tę notę.
Zakończenie odcinka, co nie, no to tyle na razie w temacie, co nie, no to okej, dobra, co nie, no to teraz ten tego koniec teraz gadania, a czas na zakończenie tego no tego odcinka, co nie, no to jak to będzie, no to niech tak to teraz będzie, co nie, no to teraz koniec odcinka, co nie, no to papa, cześć, do następnego odcinka, co nie, no to papa, cześć, do następnego odcinka, no to co, no to do następnego, no to elo, no to papa, cześć, no to elo, do widzenia, co nie, no to papa, cześć, elo, do następnego, no to papa, no to elo.